No, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest pierwszy odcinek z Clash Royale. To jest mój klanik. No, dołączyłem byle jakiego. Widzicie, ja mam jedenastą arenę. No, grałem dużo w Clasha. To jest mój deck. Mam dwie legendy. Princeska i Lumberjacka. I tutaj przygotowałem coś na odcinek. Magical Chest. Boom. Ice Spirit. Archers. Knight. Cannon. Raczej nie będzie legendy. Nie. I pyk. U. Rzadko mam golema. I to jest ten. Na odcinek przy... Na następny odcinek będzie Legendary Chest plus pewnie Golden i plus Silver i plus Silver. I jeszcze na dalszy odcinek przygotuję dla Was Legendary Chest. Może potem kupimy sobie, no pewnie kiedyś kupimy sobie Past, Past Royal. To widzowie zobaczymy y, dopiero się w gierce, ale tak jakby coś, to, to też jest, będzie dla Was. To widzimy się w gierce. Okej, widzowie, jesteśmy w gierce. Ja taką mam emotkę fajną. Myślę, że wygramy, ale nie wiem. Wow, trzy muszkieterki na starcik. Gościu płacze. Ej. My mu teraz puszczamy tutaj pana tyk. I te trzy muszkieterki trzeba powstrzymać. Aj, nie zniszczyliśmy. A oni nam tak, o nie! Jesteśmy zgubieni. Na Goblin Gang sobie puścimy zapa. Widzowie, pamiętajcie o łapeczce i o subiku, jak możecie.
Bardzo by to mi pomogło w, w rozwoju kanału. Bo ja się staram dla was, widzowie. Nagrywam te odcinki. Jakby nie zależało mi na tym, to by nie było w ogóle odcinków z, z Brawl Starsa, z innych gierek, co ja porabiam normalnie w życiu normalnym. Ale okej, puściliśmy na okej, i ma te minionki na hita. Elitki! O nie! Jestem zgubiony. Wow, mu puszczę, wow. Ja mu tutaj puszczę chwilę. Czekamy, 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 czekamy. Pyk, pyk, pyk. Taka uderzę. Walla player mu puścimy. To jest naprawdę waleczny. Good game, gościu mi już puszcza. No, good game! Gościu mi niszczy to jak bąki. No nie! Jestem zgubiony. Nie, jesteśmy zgubieni. Wow, wow, ups. Ja już nic nie robię. Chciałem jeszcze... Nie, naprawdę chce mi się płakać. Good luck, thanks. Hmm. Może na następnym odcinku otworzymy sobie dwie skrzyneczki. Pyk, pyk. Może nawet jakaś legenda z nich dropnie. Nie wiadomo. A sobie zagramy tego challenge'a, bo nie wiem dlaczego. Ale gościu pewnie jest prosem. Proszę bardzo, balonika ci puścimy. Gościu egzema i... O nie, miałem laga. Nie łapie expa. O nie. Przez siebie z gościowi rozwaliłem wieżyczkę. Co się dzieje?
Widzimy się po krótkiej przerwie. Okej, widzowie. Przegraliśmy jedynie dlatego, bo miałem ogromne lagi. Sprawdzę coś z internetem. Nie wszystko dobrze. O ja, jakie lagi. Widzimy się, jak to załaduje. Okej, jesteśmy. Jakiś członek z klanu nasz gra w Warsach. Final Beat. Wow. No widzowie, napiszcie mi, jaki mogłem by ustawić deck sobie fajny. Mam dużo postaci, nie mam tylko takich postaci, tylko nie mam takich. Pyk i pyk. Pyk i pyk. To widzowie, do zobaczenia i cześć!